Marvis Mobile Homes. Całoroczne domki letniskowe. U nas luksus jest standardem.
Kapitalny wzrok zapewniają salony optyczne Edor.
No zawsze są emocje. E, przyjechaliśmy do aktualnego póki co mistrza Polski, do najmocniejszej drużyny w P G Ekstralidze. E, także to był taki na zakończenie sezonu dobry test dla, dla naszych zawodników. Przyjechaliśmy osłabieni, e, to jest raz, dwa. E, po kontuzjach, z małymi gdzieś tam też kontuzjami co niektórzy, także e, to walczyli chłopacy, no, na tyle, na, na tyle na to się było stać, e, to co wiedzieliśmy, ale z podniesioną głową wracam osobiście.
Sezon był różny, kurczę, raz było lepiej, raz było gorzej. Przede wszystkim gdzieś tam e, brakowało mi tej stabilności na meczach domowych, gdzie w sumie nie powinno być takiego przypadku, a, a gdzieś tam w tym roku e, największym moim chyba takim e, problemem było e, gdzieś tam ściganie się w, na domowym torze. E, wyjazdy oceniam dość dobrze, no to oprócz meczu w Lublinie w rundzie zasadniczej, a reszta meczy było na plus, więc e, co, no sezon objechany, e, awans e, do playoffów e, jest, e, utrzymanie w Ekstralidze, więc e, cel na ten sezon e, spełniliśmy. Nie powiem, że gdzieś tam e, są jakieś e, niedosyt, jest mały jakiś niedosyt, bo gdzieś tam e, w pewnym momencie sezonu już e, e, chcieliśmy e, walczyć o, o, o to, żeby gdzieś tam w tych playoffach również e, dobrze pojechać.
Zawsze mogło być lepiej, bo kilka miałem fajnych startów, ale potem gubiłem się trochę w pierwszym łuku czy, czy po trasie. No ale generalnie jestem zadowolony.
Co mogę powiedzieć? No, bynajmniej z mojej strony dzisiaj to fatalnie wyglądało i, i szkoda po prostu tak kończyć sezon.
Natomiast motor zdecydowanie w dwumeczu lepszy, chyba się zgodzisz.
Wynik też to pokazuje, więc nie ma się co sprzeczać.
Powiedz, dzisiaj miałeś jakieś problemy z ciałem w związku z upadkiem, który miałeś w czwartek w Krośnie?
No tak, mam, że tak powiem, zerwaną torebkę stawową w lewym barku, ale no też sam zdecydowałem się, żeby tu przyjechać i zdecydowałem się, żeby uczestniczyć w zawodach, więc mogę winić tylko siebie.